Jakie kremy z filtrem polecam, a jakie moim zdaniem nie są najlepszym wyborem i dlaczego? Jaki sprawdzi się przy wypryskach, a które niekoniecznie? Z tego odcinka dowiecie się, jak lepiej wybierać S P F-y do swoich potrzeb. Witajcie w Krainie Składów! Wracamy do tematu kremów z filtrem i tym razem podejdziemy do tego na zasadzie to jest fajne, a to moim zdaniem niefajne. Myślę, że opowiadając o tym w ten sposób można wyciągnąć sporo wniosków i wiedzieć nie tylko co kupić, ale też dlaczego i na co zwrócić uwagę. Dlatego zaczynajmy! I zacznijmy od marudzenia. Jest pewien krem, który kiedyś bardzo lubiłam, ale zdecydowałam się przestać go polecać. Pewnie domyślacie się, że chodzi o Nacomi. Ta firma to jedno z największych rozczarowań, bo trochę kiedyś ją idealizowałam i uwielbiałam formuły, zapachy czy opakowania, ale później zdałam sobie sprawę z tego, że nie mogę im ufać. Pierwsze opakowania kremów super, nie było się do czego przyczepić. Każde kolejne loteria. Różne formuły, grudki, rozwarstwianie, dziwny zapach. Nie wiadomo było, co się trafi. Musimy jednak pamiętać, że jeśli konsystencja takiego produktu jest nietypowa czy niejednolita, to może nie zapewniać odpowiedniej ochrony. Jak trafiło się dobrze, to był naprawdę fajny S P F. Ale myślę, że powinniśmy brać pod uwagę także to, że kupienie zepsutego czy niepewnego produktu to strata nie tylko pieniędzy, bo możemy prosić o zwrot, ale też strata czasu i nerwów. Moim zdaniem nie warto. Ostatnio zastanawiałam się, czy wrócić do tej marki, ale wydaje mi się, że to jeszcze za wcześnie. Co prawda pojawiło się trochę nowych produktów i wydają się ciekawe, ale jednocześnie nie zbierają jakichś szczególnie dobrych opinii, nie przewijają się za bardzo na naszej grupie, więc póki co odpuszczam. Ale czekam na poprawę sytuacji lub jakieś wyjaśnienie. Za to kremem na tak jest matujący S P F od Ziaji Med. Co prawda matującym bym go nie nazwała, bo lubi się świecić, ale przynajmniej nie jest jakoś szczególnie tłusty i obciążający. Dodatkowo ma przyzwoite P P D wynoszące bodajże trochę powyżej dwudziestu siedmiu, co przy tak tanich filtrach rzadko się zdarza. Za to z minusów nie polegałabym na nim w roli kremu pielęgnującego i zdecydowanie polecam nałożyć pod niego jakieś serum lub krem z antyoksydantami. To dlatego, że skład skupia się jednak na ochronie i fajnej formule, a nie na odżywieniu czy nawilżeniu skóry. Myślę, że takie produkty będą już powoli wypierane przez propozycje, które są bliższe kremom azjatyckim. Czyli raczej rynek będzie szedł w kierunku łączenia ochrony przeciwsłonecznej i pielęgnacji w jednym. Już teraz sporo kremów na dzień jest w domyśle S P F-em i to fajny kierunek, bo świadomość rośnie. I mimo tego braku krem z Ziai jest po prostu bardzo dobry w swojej cenie. Ma fajne P P D, jest łatwo dostępny i dość uniwersalny. Natomiast drugie nie otrzymują filtry od Q and A.
Bardzo nad tym ubolewam, bo mają mnóstwo świetnych kosmetyków, ale niestety nie wierzę, że te kremy zapewniają ochronę na poziomie S P F pięćdziesiąt. Albo musiałyby mieć niepoprawne składy od producenta, albo być jakimś niesamowitym przełomem. Ale chyba wtedy powinno być o tym głośniej. No ale skąd takie odważne stwierdzenie z mojej strony? Na podstawie składu. Oczywiście skład wszystkiego nam nie powie, ale jest bardzo dobrą wskazówką. Więc zobaczcie, to jest skład zielonej wersji kremu. Na zielono zaznaczyłam niacynamid, a na niebiesko pierwszy z występujących filtrów. W tym przypadku jest to filtr mineralny. Wiemy, że składniki są wymieniane w kolejności od najwyższego stężenia do najniższego, aż do jednego procenta, gdzie te składniki mogą być podane losowo. Czyli tutaj dostajemy informację, że niacynamidu jest więcej od filtra. No i niestety nie znam technologii, w której to ma prawo działać i dać ochronę na tak wysokim poziomie. Owszem, są też inne filtry, ale wciąż w takiej ilości nie mam pojęcia, jak to miałoby działać, bo jest ich po prostu za mało. Chociaż nie znamy szczegółowych stężeń, to raczej ten filtr nie zawiera kilkudziesięciu procent niacynamidu. A tyle właśnie byśmy potrzebowali, aby ten skład zgodnie z moją wiedzą miał sens. Po prostu im nie ufam. Jako zwykły krem pielęgnujący, okej. Jako coś do ochrony nie polecam. Za to polecam krem Catch a Tiger. Aktualnie jest dostępny tylko przez internet, ale może w przyszłości trafi do Rossmanna. Polecam go dlatego, że jest dostosowany do skóry tłustej i skłonnej do wyprysków. Ma lekką, nietłustą formułę, zawiera składniki regulujące wydzielanie sebum i wspiera mikrobiom. Ciekawostką jest też to, że zawiera zielony pigment, a bardziej precyzyjnie to ten kolor jest taki oliwkowy. To nie jest coś, co zostawi na skórze zieloną poświatę albo przyciemni. Sama jestem bardzo blada, a mimo to bez problemu mogę go używać. Ten kolor ma za zadanie neutralizować zaczerwienienia i ujednolicać koloryt, bo producent bardzo słusznie wziął pod uwagę, że skóra tłusta ma też często zaróżowione przebarwienia po wypryskach. Żeby je dodatkowo złagodzić, krem zawiera także wyciąg z wąkroty azjatyckiej, która działa jako antyoksydant, wycisza wypryski, wspiera regenerację i zapobiega utrwalaniu się przebarwień. Tak więc krem nie bieli, nie jest tłusty, ma przyjemny zapach, ale czasem potrafi się troszkę rolować. Zauważyłam, że dzieje się to tylko wtedy, kiedy podczas jego zastygania próbuję dołożyć kolejną warstwę. Dlatego robię tak, że nakładam porcję na czoło, rozsmarowuję, nie wracam do tego miejsca, smaruję policzki Zostawiam i tak dalej każde miejsce. Później daję mu chwilę, żeby się jeszcze ułożył i nakładam makijaż. Nic mi się wówczas z nim złego nie dzieje. I przez to, że zwykle właśnie tak nakładam filtr, to długo nie wiedziałam, że on ma jakąkolwiek tendencję do rolowania. Co ważne, podkreślam też, że po tym filtrze mnie nie wysypuje. <laughs> Mam do tego ogromną tendencję, szczególnie jeśli przez dłuższy czas używam tego samego filtra. Ten dostałam jeszcze długo przed premierą i to w takim laboratoryjnym słoiczku, więc miałam czas go przetestować i na szczęście nie miałam żadnych wysypów, czy co gorsza podskórnych wulkanów. A uwierzcie, że filtry bardzo często je u mnie powodują i przez to trochę boję się testować nowości z tej kategorii. Kolejne filtry są takim trochę polecam, trochę nie polecam, z gwiazdką, bo to nie jest tak, że są złe, wręcz przeciwnie, bo je lubię, ale nie są dla wszystkich. Poruszają za to ważny i niezrozumiały temat, bo zawierają wysuszający alkohol, czyli mowa o Garnier i La Roche-Posay. Zwykle jak ktoś w internecie poleci taki filtr, to zaczyna się krzyk, że jak tak można, że alkohol, że wysusza, że bariera hydrolipidowa to już tam z ceramidami orszak pożegnalny szykują. No nie do końca. Ale zacznijmy od tego, po co dodaje się taki alkohol do kremów z filtrem. Na przykład może być rozpuszczalnikiem dla substancji ochronnych i umożliwia ich równomierne rozłożenie. Może też zapewniać lżejszą formułę i matowe wykończenie, a sam sobie wyparuje. Może też przyspieszać zastyganie produktu albo na przykład być jednym z konserwantów. W każdym razie nikt tego na złość nie dodaje i nie każdemu będzie szkodzić. Filtrów zawierających sporą ilość alkoholu nie poleca się skórom wrażliwym, naczynkowym, suchym i odwodnionym. Ale jest bardzo prosta metoda, aby ograniczyć te negatywne skutki. Często wystarczy, że pod taki S P F nałożymy krem pielęgnujący lub przynajmniej emulsyjne serum. Wówczas emolienty stworzą nam warstwę ochronną, która złagodzi działanie alkoholu, zapobiegnie odwodnieniu skóry i ograniczy powstawanie podrażnień. Oczywiście nie każda skóra to zaakceptuje, ale jestem też przeciwna demonizowaniu. Nie wszystko musi być dla każdego i jeśli ktoś lubi takie filtry, no to w porządku. Często będzie trzeba przy nich bardziej zadbać o barierę hydrolipidową czy mikrobiom. Ale jeśli komuś się sprawdza, to naprawdę jest dużo, dużo ważniejsze. Ostatnio w rozmowach o składnikach często brakuje mi tego, moim zdaniem, według mnie, uważam, że tylko pojawia się nachalna narracja, jakby każdy musiał uważać tak samo. No nie, takie bezrefleksyjne powtarzanie czyichś komentarzy naprawdę o niczym dobrym nie świadczy. A te filtry będą dobre dla osób, które szukają bardzo lekkich, niemal niewyczuwalnych kremów i nie mają większych problemów ze skórą.
A kolejnymi filtrami, które mogą okazać się bardzo przydatne, są te od Altruist. Podobnie jak Ziaja, to nie są za bardzo kremy pielęgnujące. Nie są też szczególnie przyjemne, lekkie czy nietłuste, a wręcz dają vibe takich troszkę starszych filtrów. Więc dlaczego je polecam? Przez bardzo wysokie P P D. Ze świecą szukać podobnego w takiej cenie. Dwa pierwsze filtry mają ogromną pojemność, więc taka cena za taką ochronę to jest coś, czym warto się zainteresować. Szczególnie do ciała, czy jeśli planujecie wyjazd w gorętsze miejsca i potrzebujecie wyższej ochrony. Bo tak jeszcze przypomnę, że S P F odnosi się do ochrony U V B, a P P D do U V A. Tego drugiego producenci nie mają obowiązku podawać. Te kremy nie są moim pierwszym wyborem, jeśli chodzi o codzienną pielęgnację, to na pewno. Ale jeśli wybieracie się na plażę, rower, czy wiecie, że będziecie narażeni na większe niż zwykle promieniowanie, to jedne z najbardziej opłacalnych opcji. Wyżej, jeśli chodzi o ochronę, są głównie dużo droższe, typowe dermokosmetyki. Jeśli film był dla Was przydatny, możecie napisać mi, jakiego kremu teraz używacie lub jakiego szukacie. Na przykład lekkiego, taniego, do ciała, no i z S P F. A kto ma skórę, łapka w górę. A dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!